Cześć, jestem Kamil z Social Dynamics i chciałem Ci zadać jedno proste pytanie. Jak często zdarza Ci się nie rozumieć kobiet? Jeśli oglądasz ten filmik, to na pewno zdarzyła Ci się taka sytuacja, w której nie wiedziałeś, dlaczego dziewczyna postąpiła w pewien sposób i to prawdopodobnie sprawiło, że nie udało Ci się z tą dziewczyną być, nic stworzyć, ani ewentualnie przespać, jeśli na tym Ci zależy. Jeśli tak było, to ten filmik będzie rozwiązaniem na ten problem, dlatego że w tym filmiku opowiem Wam o tym, jakie są tak naprawdę najważniejsze wnioski, które wyciągnąłem podczas mojej wieloletniej przygody ze zrozumieniem tego, jak działa psychologia relacji i jak działa poznawanie kobiet. Więc jeśli chcesz w końcu pozbyć się swoich problemów, takich jak nie wiem, o co chodzi w danej sytuacji, to właśnie ten filmik jest dla Ciebie, tak? Jeśli byłeś na randce, nie wiedziałeś, o co dziewczynie chodzi, to właśnie ten filmik jest dokładnie dla Ciebie. Albo może jeśli nie chodzisz na randki i chcesz wiedzieć dlaczego, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Więc zapraszam do oglądania. Bum! Pierwsza rzecz, od której zaczniemy, jest to jedna z najważniejszych rzeczy, którą zrozumiałem poprzez wiele lat mojej przygody z poznawaniem kobiet. Więc większość facetów wychodzi z takiej perspektywy, że o, muszę dziewczynę czymś zainteresować, muszę zrobić coś takiego, że dziewczyna mnie polubi, albo jak mogę sprawić, żeby dziewczyna chciała się ze mną przespać. I to wszystko ma w sobie jakiś procent prawdy. Ale wszyscy ci mężczyźni zapominają o jednej rzeczy. Zapominają o tym, że dziewczyny lubią seks. I jest to jakby bardzo proste. Mówię o tym mega często, ale jeśli jesteś facetem, to powinieneś zrozumieć tą fundamentalną prawdę o kobietach, że dziewczyny uwielbiają seks. Poglądaj sobie pornole, jeśli kiedyś spałeś z dziewczyną, to przypomnij sobie, kto ma dużo orgazmów, kto jęczał bardziej. No, ty raczej nie byłeś w łóżku i nie robiłeś o mój Boże, nie, to dziewczyna robi, co nie? Dlaczego? Dlatego, że dziewczyny uwielbiają seks. Uwielbiają seks, ale są za niego oceniane. Więc jeśli są za niego oceniane, to wiadomo, że nie będą chciały uprawiać go z kimkolwiek. Będą wybierać osoby, będą miały jakąś drogę wyboru, żeby wybrać faceta, który nie sprawi, że będą się czuły z tym źle, że się przespały. Czyli co możesz z tego wywnioskować, że dziewczyny uwielbiają seks, chcą to zrobić, ale jakby jest to dla nich niebezpieczne, tak? Dlatego, że Dziewczyna może zajść w ciążę, jeśli trafi na jakiegoś frajera, to nie dość, że jej dzieci będą miały chujowe geny, to jeszcze dodatkowo może on ją zostawi, czy nie wiem, wykorzysta, zrobi coś chujowego i tyle, więc zwróćcie na to uwagę. Zrozumienie tego będzie kluczem w waszych wynikach z kobietami. Drugi podpunkt. Druga rzecz, o której powiem, jest to, że zainteresowanie nie jest logiczne. To, że dziewczyna ciebie lubi, że jest tobą zainteresowana, to <laughs> nigdy nie jest jej decyzja. To nigdy nie jest tak, że dziewczyna siada sobie i ho, ten ziomek ma fajne auto, jest dobrze ubrany, więc go lubię. Decyduję się dać mu dupy. Nie. Nigdy tak nie jest. To jest czysto i wyłącznie emocjonalne. Dziewczyny funkcjonują w dużym procencie na podstawie swoich emocji. Zresztą faceci też. Aczkolwiek faceci o wiele częściej, jeśli chodzi o relacje, są w trybie logicznym, kiedy zastanawiają się nad czymś, jaki zrobić następny ruch, co ta dziewczyna o mnie sądzi, tak? Natomiast dziewczyny zupełnie tak na to nie patrzą, po prostu patrzą na to, co czuję. Co ja czuję względem tego gościa, tak? Czy czuję się dobrze z nim, czy czuję się komfortowo, czy nie? Więc mały tip, jeśli chcecie, żeby dziewczyna coś zrobiła, albo chcecie, żeby was polubiła, to nie próbujcie zmienić jej zdania, tylko zmieńcie jej emocje, tak? Zacznijcie się zachowywać w ten sposób, który wywoła w niej odpowiednie emocje i skupcie się na tym, tak? Wracając jeszcze do zainteresowania, więc skoro zainteresowanie nie jest logiczne, to jakie jest? Więc zainteresowanie samo w sobie nie jest logiczne, ale ma logiczne przełączniki, tak? Czyli jest coś takiego, co kiedyś nazywaliśmy to attraction switch, tak? Teraz jakby bardziej staram się na to używać nazwy demonstracja wartości. Mianowicie są to takie rzeczy, które możesz zrobić, które sprawiają, że dziewczyna cię lubi, tak? I co jest przykładem tego? Przykładem tego jest na przykład pewność siebie. Taki najbardziej popularny, mainstreamowy tip dla ludzi. Bądź pewny siebie. Jest w tym ziarnko prawdy, tak? Dziewczyny lubią pewnych siebie facetów. Co jest takim kolejnym przełącznikiem atrakcyjności? Na przykład mocny kontakt wzrokowy, tak? Jeśli podchodzisz do dziewczyny i nie potrafisz z nią utrzymać kontaktu wzrokowego, no to ona po prostu będzie myśleć, że się stresujesz, że nie masz wartości i tyle. Kolejny przełącznik to by były na przykład pieniądze, tak? Pieniądze same w sobie nie. Dziewczyny nigdy nie lecą, chyba że są pojebane na to, ile masz pieniędzy. Tylko pytanie, co z nimi robisz? Czy masz zajebisty lifestyle, tak? Bo możesz mieć dużo pieniędzy, ale możesz mieć mega chujowy lifestyle. Ale jeśli obrazujesz jakby swoje bogactwo poprzez swój lifestyle, to wtedy to jest dobre wykorzystanie tego attraction switcha, tak? Oczywiście jest dużo innych attraction switchy niż pieniądze, tak? Dużo innych rzeczy, które wyzwalają zainteresowanie w dziewczynie tobą, Na przykład jest to twój humor, tak? I czy jesteś zabawny, czy potrafisz opowiadać historię tak, żeby dziewczyna się śmiała, tak? Albo kolejnym przełącznikiem jest twoja pasja. Czy masz jakąś pasję, w której się rozwijasz, tak? Jeśli jesteś w czymś zajebiście dobry, to jest twoja pasja, jesteś na przykład, nie wiem, najlepszy na świecie w perkusji, to dziewczynom będzie to się bardzo podobać. Ja mam taką koleżankę, która dzisiaj mi opowiada o swoim byłym, który nie ma w sobie nic ciekawego. Dosłownie nie ma w nim nic ciekawego. Jedyne, co jest w nim ciekawe, to jest to, że był mistrzem świata w graniu na perkusji. To jest jakieś w ogóle trywialne, jakby kogo obchodzi jebane granie na perkusji. I ją też nie, ona się tym wcale nie interesuje. Ale fakt, że ta osoba ma jakąś pasję, jest interesujący sam w sobie. Tak? I jeśli jesteś bardziej zainteresowany tą tematyką, to na naszej grupie na Facebooku jest post o tym, gdzie dokładnie się zagłębiam w to, co sprawia, że dziewczyna jest tobą zainteresowana. I <laughs> nie są to pieniądze ani wygląd. Wiem, że powiedziałem przed chwilą pieniądze, ale nie do końca chodziło o to. Chodziło o twój bardziej lifestyle, tak? Więc jest cały post o tym, nie będę już teraz o tym mówił, tak? Ale musisz zrozumieć, że zainteresowanie nie jest logiczne, jest emocją. Nie próbuj dziewczyny przekonać do tego, żeby cię polubiła. Nie próbuj dziewczyny przekonać do tego, żeby się z tobą przespała. Po prostu zmień jej emocje tak, żeby czuła się tak i żeby chciała to zrobić, tak? A dwa, że zainteresowanie nie jest logiczne, ale rzeczy, które wyzwalają to zainteresowanie, już tak, tak? Czyli na przykład logiczne jest to, jeśli rozumiesz psychologię kobiet, że jeśli jesteś zabawny, masz dobre przekonania o sobie, masz zajebisty lifestyle, masz swoją pasję, opowiadasz dobrze historię, nie stresujesz się, jesteś pewny siebie, tak? To jest logiczne, że to są logiczne rzeczy, które sprawiają, że dziewczyna jest tobą zainteresowana, tak? Czyli możesz o tym pomyśleć jako logiczny system, tak? To jest trochę jak matematyka, tak? Że robisz to, to i to i masz taki wynik, tak? Więc to jest mega dobre, możesz tego użyć. I ostatnią rzeczą, o której powiem dzisiaj, jest coś takiego, co się nazywa Madonna Whore Dichotomy, tak? Czyli dychotomia Madonny i dziwki. Mianowicie musisz coś zrozumieć o kobietach. Kobiety mają w sobie takie dwa światy, dwie strony, które nawzajem siebie zwalczają. Pierwsza strona to jest Madonna, dama. Taka dziewczyna, która po prostu szanuje siebie i nie chce wyjść na dziwkę, nie prześpi się z tobą na pierwszej randce, nie pójdzie z tobą do domu, nie reaguje dobrze na jakieś takie mocniejsze jakby spajki emocjonalne w jej stronę, tak?
Druga natomiast strona to jest dziwka, czyli to jest taka kobieta, która lubi, do której podejdziesz, złapiesz ją za włosy, powiesz do niej, hej, zamknij się, kiedy do mnie mówisz. Tak? I będziesz dla niej bardziej takim chujem i ona będzie to uwielbiać. Fakt, że ją zaliczysz na pierwszej randce, że pójdziecie od razu do domu, że nie będziesz się pierdolił, że będziesz robić to, co chcesz, tak? I każda kobieta ma w sobie te dwie strony. Pytanie, którą ty wyzwalasz, kiedy z nią rozmawiasz, tak? Jeśli piszesz z dziewczyną, jesteś z nią na randce, czy myślisz o dziewczynie w takiej kategorii, że o, kupię jej kwiaty, albo będę się starał, albo dbam o nią, albo muszę o niej myśleć cały czas, tak? To wtedy wyzwalasz w dziewczynie tą stronę damy, tą stronę dziewczyny, która o, jakby musisz się o mnie postarać, tak? Jakby ja nie śpię się z facetami na pierwszej randce. Natomiast jeśli ty sam jesteś mega zabawny, mega ekspresyjny, masz totalnie wyjebane, po prostu skupiasz się na zabawie, wiesz, czego chcesz, pokazujesz to, nie ukrywasz tego, że lubisz seks, tak? Po prostu jesteś świadomy swoich intencji i pokazujesz je. To oczywiście nie znaczy, że masz podejść do jakiejś dziewczyny i powiedzieć, hej, chcesz się ruchać czy nie? Tak? Bo wracamy do pierwszych rzeczy, o których mówiłem. Dziewczyna nigdy nie lubi czuć się jak dziwka. Dziewczyny nie lubią wychodzić na dziwkę, dlatego że seks jest dla nich niebezpieczny, tak? Ale lubią jakby być w tym stanie, w którym jakby funkcjonują z tej perspektywy dziwki, tak? Że jakby dlatego, że dziewczyny lubią seks, tak? I seks jest naturalny i to nic dziwnego, że go lubią. Problem jest w społeczeństwie, że społeczeństwo jest po prostu przyjebane i próbuje wmówić wszystkim, że seks to jest coś pojebanie dziwnego, tak? Więc proszę nie oceniaj kobiet, jakby serio, seks nie jest niczym złym. Jeśli jakaś dziewczyna lubi seks, to spoko, tak? Nie ma w tym nic złego, tak? Czy z przespaniem się z facetem na pierwszej randce, to jest totalnie normalne, tak? Jak kogoś lubisz, to chcesz kontynuować z nim znajomość, a najprostszą sposobem kontynuacji znajomości jest seks, tak? Bo to jest jedyny sposób, żeby kogoś dokładnie poznać, tak? Więc dama i dziwka. Musisz to zrozumieć. I nie wyzwalaj w dziewczynie damy, tak? Wyzwalaj w niej dziwkę. Bądź zabawny, skup się na zabawie, tak? Miej wyjebane i ona też będzie miała wyjebane. Jest taka ważna rzecz, o której zawsze mówię, jest to prawo przekazywania stanu, tak? Czyli jeśli ty jakoś się czujesz, jeśli ty coś czujesz, to dziewczyna też to poczuje, tak? Jeśli ty jakby nie stresujesz się w danej sytuacji, jakby nie ukrywasz niczego, po prostu jesteś sobą i jakby nie ukrywasz tego, że lubisz seks, po prostu jakby dotykasz ją, kiedy chcesz, oczywiście jeśli to się jej podoba, to wtedy dziewczyna będzie zachowywać się tak samo, tak? Dlatego, że ona będzie czuć to, co ty czujesz i ona też zacznie się tak czuć, tak?
Więc to już wszystko na dzisiaj. Oczywiście będę jeszcze inne takie filmy nagrywał, żeby poruszyć ten temat, bo to jest temat rzeka, jakby można o nim mówić w nieskończoność. Jest wiele jeszcze aspektów, o których nie mam czasu, żeby poruszyć w tym filmiku. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to, o czym dzisiaj powiedziałem. Wykorzystaj to, postaraj się zastosować. Zastanów się, jak to się ma do sytuacji, które miałeś w życiu wcześniej, tak? Jakby, jakie były w Twoim życiu problemy z dziewczynami, jakie były Twoje relacje, jakie były Twoje randki. Zastanów się, gdzie te zasady się wpasowują i gdzie tego nie rozumiałeś, tak?
Cieszę się, że pooglądałeś ten filmik do końca. Jeśli Ci się podobał, to koniecznie zostaw suba i lajka, żebyśmy wiedzieli, że chcesz więcej takich filmików i żebyś dostawał powiadomienia, kiedy będziemy dodawać nowe filmiki. Więc teraz chciałbym zadać Ci proste pytanie. Jak obecnie wyglądają Twoje relacje z kobietami? Czy jesteś zadowolony ze swoich obecnych wyników? Czy jesteś w takiej relacji, jaką chciałbyś mieć? Czy śpisz z takimi dziewczynami, z którymi chciałbyś spać? I czy jesteś szczęśliwy z tym, jak bardzo jesteś pewny siebie i jak kobiety na ciebie reagują? Jeśli odpowiedź brzmi nie, nie jestem szczęśliwy, nie jestem w takiej relacji, jakiej bym chciał, albo po prostu chcesz mieć lepsze wyniki z kobietami, chcesz być w końcu dobry z kobietami, mam dla ciebie specjalny bonus. Mianowicie pod spodem masz link do pewnej ankiety. I teraz o co chodzi z tą ankietą? Kiedy wypełnisz tą ankietę, dostaniesz po pierwsze odpowiedź na to, gdzie jesteś obecnie w swojej drodze, jeśli chodzi o kobiety. Więc będziesz wiedział, nad czym powinieneś pracować. I nie dość, że będziesz wiedział, nad czym powinieneś pracować, to jeszcze my totalnie za darmo damy Ci możliwość pracy nad tym. Jak to działa? Wypełniasz tą ankietę i po wypełnieniu tej ankiety odsyłamy Cię do różnych albo naszych darmowych kursów, albo jakiejś darmowej usługi, która pomoże Ci naprawić Twoje obecne problemy i w końcu zacząć mieć wymarzone rezultaty z kobietami. Więc totalnie wypełnij tą ankietę już teraz, żeby dostać dostęp do naszych darmowych kursów i innych zajebistych usług, które zmienią Twoje rezultaty z kobietami na zawsze, po to, żebyś w końcu mógł być z taką dziewczyną, jaką chcesz być, żebyś mógł spać z tyloma dziewczynami, ile chcesz, żebyś był pewny siebie, wyrażał siebie, żeby dziewczyny chciały z Tobą w końcu gadać. Więc to tyle na dzisiaj, kliknij w tą ankietę teraz i widzimy się po drugiej stronie. Cześć!